Kochani, no kochani, nastał ten dzień. Trzy motory, trzy interkomy. A, wy, a, ale już jesteś. No ciebie właśnie tak słychać z takimi czaskami, ale to na, na tym, na stacji zobaczymy, czy, czy to włączyć i wyłączyć jeszcze raz, może samą wtyczkę tylko, nie? Może coś tam podeszło. A ciebie, ojciec, czy słychać, czy nie?
Dobrze, wiesz, ja to ja was słyszę dobrze.
No to coś musi być z tym, dobra. To na stacji sprawdzimy, tylko zatankujemy. No jak widzicie, kochani, nagrywamy teraz na trzech interkomach. Pierwsze koty za płoty. Kupiliśmy maxto M C dwa, czyli z radyjkiem i sześć, sześć motocykli w konferencji. Także ruszamy w trasę, jedziemy na długo i zobaczymy, jak to będzie wszystko hulać. Na razie pierwsze testy. No, kochani, trzy interkomy, każdy jeszcze ma telefonik sparowany z tym. Potem wam wstawię zdjęcie, jakie to są interkomy, żebyście wiedzieli, nie żeby dla reklamy, bo nic z tego nie mam, ale maxto taki, taki sklep w Olkuszu i nagrywam wam to, żeby wam powiedzieć, że to naprawdę fajne. Przejechaliśmy już chyba ze trzydzieści czterdzieści kilometrów i no i, i, leci, i lecimy, i lecimy dokładnie, i lecimy na trzech interkomach. Nawigacja mówi, jak dzwoni telefon, to na chwilę rozłącza, a samo się podłącza, także powiem wam, że po długich i ciężkich Czesław tutaj, który jedzie teraz na, os o, na, na ostatniej pół pozycji. <laughs> No chyba będzie słychać siebie też. <laughs> No za, załatwił takie, że przywiózł, to spróbowaliśmy to, sam zamówiłem i, i teraz jeszcze pewnie ojciec będzie sobie zamawiał takiego samego, będziemy mogli już spokojnie jechać. Jeszcze są z radyjkiem. Cena, jaką zapłaciłem, to trzysta czterdzieści złotych plus wysyłka i jest radio, jest sześć, sześć interkomów można podłączyć jednocześnie i jednocześnie każdy może mieć jeszcze podłączenie ze swoim telefonem czy z nawigacją. Także naprawdę, naprawdę fajne. No i jedziemy moją ulubioną trasę, ciśniemy na Włoszczową. Odezwiemy się na jakiejś przerwie. A, za sześćset siedemdziesiąt jest ta z kamerką, dokładnie. Tylko tam jest chyba dwa K, nie? Bo tak patrzyłem, to nie jest cztery K, tylko, tylko dwa K, taki typowy rejestrator, nie? No, no ja tutaj mam ten GoPro, także GoPro, no jednak jakość tego obrazu e, super, także na razie zostaję przy tym, ale kto wie, <laughs> może tego sprzedam dziadkowi, a sobie kupię z kamerką. <laughs>
Masz taką z tyłu pokrętło.
Pokrętełko masz.
Weź sobie go przestaw do przodu.
Do przodu i przytrzymaj.
Do przodu i przytrzymaj.
Tak.
No teraz już masz lepiej. O, widzisz! A no.
Tylko przytrzymujesz, nie?
Teraz to jest tak.
I jak masz radio w tym moim, no to wtedy sobie w ten sposób, jak krótko, to przestawiasz falę, nie? A jak długo, to przyciszasz, pogłaśniasz. Także no...
Ale wiesz, ja nie mogę radia włączyć.
No nie, bo jednak jest za dużo tych pewnie.
pięćdziesiąt pięć mamy przejechane, a ile jest?
Połączę.
Ile robimy?
A to jest dwieście?
No, więcej. Więcej będziemy robić.
To ja zawracam.
Bardzo dobrze. Niektórzy już rezygnują.
<laughs> Nic z tego, linia ciągła.
<laughs> Nie ma. Gdzie...
Może, ale możesz przed...
Zejdzie, przeprowadzi na, na ten, na, na chodnik wciągnie. <laughs>
Wsiądę sobie na krawędzi i będę płakał.
No.
Ej, a to co z lewej? Widziałeś to?
No, no on będzie pierwszy szedł. No musimy go puścić, bo inaczej to nie będziemy się z nim ścigać. No ale nieźli. Softwiennik, rosyjskie napisy. Dobra, dobra, jedzieć.
My też strażoki! My też strażoki, tylko w stanie spoczynku. No to ten, co jechał za nami, bo wystraszony był, że policja.
No, no. No to już teraz wie, że straż i policja. A ten się zatrzymał teraz tutaj, ostatnim wagonem. Dobra, spróbujemy, czy się uda połączyć. Cześć kochani, widzicie, trzy maszyny. Piękny Keeway Superlight, wspaniały junak. I... no Yamaha. Nie, Honda, co ja mówię, Honda. Honda, oczywiście, że Honda. No i tak to wygląda, tak sobie jedziemy. Tylko jeszcze nie udało mi się sparować teraz z powrotem z telefonem, ale zaraz to ogarniemy. Propozycja znajomości, tak. Mhm. Ktoś mi tu pisze, jakiś Maxim, nie wiem jeszcze co. Dobra, Dam, damy maszynom chwilę odpocząć i, i lecimy dalej. Jak widzicie, dzisiaj ekstremalne temperatury. trzydzieści trzy i osiem, mamy godzinę siedemnastą trzydzieści. E, motocykl, znaczy temperatura na cylindrze dziewięćdziesiąt dwa i pół stopnia. I za bardzo nie chce się schładzać. Ale ciśniemy w trójkę, nie wiem, czy będziecie widzieć teraz w lustereczkach. Dwie maszyny za nami. <laughs> Keeway i Honda Hornet sześćset. Ale to jest jazda. A my już jesteśmy we Włoszczowej. E, ciśniemy na Gidle. Taka trasa popołudniowa w sobotę, bo dzisiaj znowu byłem w robocie. E, w trójkę, pierwszy raz w trójkę z Czesławem. No i sadzimy dalej, zobaczymy jak tam, ale naprawdę temperatura, temperatura wysoka. Tam nagrywanie. <laughs> Możecie.
Dobra.
Ja się schowam jak coś.
No, to ty się schowamy, polecimy kawałek i żeby zrobił.
Keeway Superlight i Honda Hornet sześćset. <laughs> Taka ekipa dzisiaj.
<laughs> Teraz mamy kawałek do Gidlów, trzydzieści osiem chyba kilometrów, czy sześć. No więc jedziemy. trzydzieści trzy stopnie na polu cały czas. Motorek dziewięćdziesiąt prawie jeden stopni na cylindrze. I daje radę. Interkomy działają, wszyscy rozmawiają, znaczy nie mam połączone z kamerką oczywiście, bo ja kamerkę mam nie, niestety nie na Bluetoothie. No, a także nie, nie, chyba nie będzie słychać, co mówią inni użytkownicy, bo ja to słyszę w słuchawkach, ale w sumie sprawdzimy na filmiku. <laughs>
No, nagrałeś coś?
No pewnie, że nagrane.
No to dobra. Nie.
<laughs> Dzięki. <laughs>
To nagrałeś?
Topie, to ja cały czas nagrywam, potem będę ciął. <laughs> To się wytnie. <laughs> Tak, tak, tak. To nie ten, bo to też tam, no tutaj ten.
Tu może był łagodniejszy.
No ale tam też stop, nie? To i tak byśmy musieli dojechać i...
No tak.
Tu są te drewniane domki, co mówiłem, w Gidle.
Aha.
Jesteśmy. No kochani, jedziemy teraz na cały czas w trójkę, jesteśmy w Gidlach. Ale na, tylko na dwa y, interkomy tak idealnie się rozmawia cały czas. Jak są trzy połączone, to już czasami na dłuższej odległości, czy tam na większej są jakieś tam trzaski, czy, czy tam coś, a czasami idealnie, no, no po prostu nie jest ten. A we dwóch, jak jesteśmy teraz, bo trzeci się interkom rozłączył, ostatni Czesław, no to wtedy normalnie, normalnie wszystko, wszystko słychać, normalnie mówimy. O, tu jest ten, ten kościół, co na poprzednim filmiku pokazywałem, że ksiądz zrobił drogę na wprost do siebie, jak ludzie z wioski jadą, to nie mogą inaczej jechać, tylko do kościoła.
Tak?
No, zobaczysz teraz.
No, taki proboszcz. Proboszcz w Gidlach ma tu załatwione wszystko i, i popatrz teraz.
No.
Główna idzie w lewo, niby, nie?
No.
No ale ksiądz ma tak, że jedziesz prosto, nie? Bo ciężko, ciężko skręcić.
Aha, no tak.
<laughs> No i ten kościół naprawdę <laughs> solidny jak na taką, na taką wioseczkę, nie?
No.
No to teraz już naprawdę mamy z górki, że tak powiem, chociaż jeszcze jest ponad sto kilometrów do, do domu.
No sto sześćdziesiąt sześć zrobiłem, jeden.
No, no to stówkę masz, sto piętnaście do domu. O, Polonez jedzie. No także tak to, kochani, wygląda, że jedziemy sobie w trójkę. Jest fantastycznie. Jeszcze też testuję kamerkę tą, czy, czy w taki sposób ją mieć zamocowaną, bo ją przykleiłem sobie tutaj na... Mówiłem wam, że czekam na naklejkę, czy tam uchwyt do, do kasku H J C. No oczywiście okazało się, że jednak nie da się go z prawej, z lewej strony kasku przytegować, bo je, przy, przykleić, no bo jest po prostu e, mniej obły ten, ten mój kask niż H J C. No i stwierdziłem, że przykleję to e, tutaj na kasku, mi to nie przeszkadza. Jak zdejmę kamerkę, to zostanie tylko taki pasek e, nie, nie przeszkadzający w jeździe. Tylko kamerkę mam teraz niżej, nie? Nie daję jej do góry, ale zobaczymy. Mogę ją jeszcze jakoś tam podnieść, zobaczymy jak, jak wyjdzie filmik. Na razie testujemy maxto, sklep z Olkusza, e, te interkomy e, i testujemy, testujemy nowe ustawienie kamery. No troszeczkę przykleiłem, już nie da się tego zmienić, troszeczkę może krzywo, <laughs> ale to już życie. Ale się jedzie. Jakieś nam zostało te sto piętnaście kilometrów do domu, może troszkę więcej, bo e, nie mówię moim współpartnerom w jeździe, w jeździe że, że jeszcze będę trochę przedłużał trasę niż to, co pokazuje G P S. No ale dobrze, że o tym nie słyszą teraz, nie interkomy powyłączane.
Ja, ja, ja tam też słyszę, ja tam
<laughs> Ciekawe, czy to się nagra. Jak to się nagra, to to będzie moc.
czekam.
Będziesz, będziesz dziadek występował, czy ojciec występował w tym. Pierwszy raz głosowo w filmiku. <laughs> Tak w czasie jazdy oczywiście. No, zobaczymy. No, jedziemy, wiadomo gdzie jedziemy, na Garnek, a potem Złoty Potok, Żarki, bokami Dąbrowe, Zawiercie i Jaworzno i Domek. Piękna trasa. Dzisiaj jest sobota po pracy. Pierwszy raz ojca wyciągnąłem na taką trasę. O, ale maszyny jadą. Mm, była akcja. Była akcja, albo jakieś święto strażaków, albo akcja. No i, i pierwszy raz ojciec dał się wyciągnąć na popołudniową, bo tata lubi zawsze rano, uwaga, kamyczki.
Eee, no ale, ale no czasami trzeba po południu też, tylko że gorąco. Teraz już mamy trzydzieści jeden i siedem stopnia. No to już znośnie teraz wśród tych drzew. No następna straż jedzie. Oj, to musiało być ostro, jakiś festyn albo naprawdę konkretna akcja. No widzicie, maszyna dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu trzech stopni dochodziła temperatura, no i żadnego tam jakiegoś puknięcia tłoka, <laughs> czy jakiegoś tam jakichś problemów, żeby słabnął, czy coś takiego. Także to naprawdę już musi być temperatura, słuchajcie, czterdzieści stopni chyba, żeby on, żeby ten chłodzony powietrzem miał już naprawdę tak, że, że ledwie, ledwie. Z takich nowości to powiem wam tylko, że kupiłem sobie oczywiście świecę. E, kupiłem sobie filtr powietrza, bo siedemnaście tysięcy prawie już dochodzi i nie wymieniałem jeszcze. E, ale powiem wam, że, że nie trzeba wymieniać. Przy R S-ie Pro, bo to jest filtr kabinowy taki jak w samochodzie. On tak wygląda, może troszeczkę mniejszy gabarytowo, ale, ale tak wygląda jak w samochodzie. Prawdziwy powietrzny filtr, nie, nie gąbkowy, jakiś tam nasączany olejem. I on naprawdę jest schowany pod siedzeniem i to nie jest tak jak w samochodzie, że, że po prostu ciągnie jak odkurzacz, tylko jest schowany i on, jak w R S Pro go wyciągnąłem po jedenastu i pół tysiącach, no to wiadomo, że ja tam nie widzę jakichś małych drobinek, one gdzieś tam mogą się wbijać i ten, ale ogólnie filtr po prostu czyściutki, nic tam, nic tam w nim nie było, dlatego tutaj na razie jeszcze nie zmieniam. Kupiłem sobie może na dwadzieścia tysięcy, yy, zmienię świecę i, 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 i ten filterek powietrza. Przy szesnastu pięćset ojciec zrobił mi narzędzia wreszcie porządne do ustawiania zaworów. Ustawiłem zero zero cztery i zero zero sześć, czyli na ssącym i na wydechowym. Takie, e, takie mm, luzy. Przedtem ustawiałem większe, ustawiałem zero sześć, zero zero osiem, zero zero sześć, zero zero osiem, jeszcze większe. O, policja z przeciwka, chyba nie mają radaru przedniego. To rzadkość jeszcze na polskich drogach, żeby w przód strzelał, ale, ale są już takie auta. No i, i chcę to, chcę to zrobić. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? No po, po tych zaworach, bo znowu rozluzował mi się zawór wydechowy i to było słychać, że zaczyna klepać. No więc trzeba to regulować. Słuchajcie, regulujcie zawory, no bo to jest jednak, jednak ważne. Ja myślałem, że jest problem tylko wtedy, kiedy się zaciskają, ale tak naprawdę jak są luźne, to też jest podobno problem, tak o tym trochę poczytałem, że też wtedy mogą się krzywki wy, wy, wycierać szybciej i, i wałek, i, i, i zawory wycierać. I także ustawiliśmy Jednak w tym silniczku mam siedemnaście tysięcy prawie, trzeci raz ustawiałem zawory, no i to tak trzeba mniej więcej na dwadzieścia tysięcy ze trzy razy tam zerknąć, jeżeli się dużo jeździ i często. No i w takich warunkach, gdzie rzeczywiście te, te różnice temperatur między zapalonym, e, znaczy zgaszonym silnikiem, a potem jazdą jest, są duże. E, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Mam siedemnaście tysięcy, a na osiemnaście tysięcy, jak tutaj będę miał w Junaczku, jak, jak dojedziemy, to będę miał w sumie czterdzieści tysięcy na sto dwudziestych piątkach, bo na tamtych dwóch zrobiłem po jedenaście tysięcy, czyli dwadzieścia dwa tysiące w sumie na Zipie V Z jeden i, i, i Junaku R S sto dwadzieścia pięć Pro. No i teraz jak będzie osiemnaście, no to będzie równo czterdzieści tysięcy kilometrów. To nie jest może bardzo dużo, jeszcze na trzech motorkach, ale to już jest, jest konkretny wynik i, i mogę powiedzieć, że po czterdziestu tysiącach ani jeden Chińczyk, ani jeden raz mnie nie zawiódł, ani nie stanął w drodze, ani się nie zatrzymał, ani nie zepsuł, ani coś się nie, nie stało poważnego. Żadnych poważnych awarii, same jakieś ewentualnie drobnostki, które można samemu ogarnąć albo pojechać na serwis, jak ktoś się nie chce, <clears throat> nie chce bawić. Oryginalne opony, przebieg prawie siedemnaście tysięcy. No ja na nie, nie narzekam, jeżdżę ostrożnie, w deszczu trzeba po prostu jechać troszeczkę wolniej. I łańcuch, tak jak wam pokażę w filmiku, bo mam filmik nagrany, jedna czwarta albo jedna trzecia naciągu. No ciężko to sprawdzić, nie mierzyłem tego dokładnie, ale wszyscy wymieniają to tak często, że aż jestem w szoku. Natomiast, natomiast tutaj jak łańcuch się smaruje bardzo często, ja bardzo często smaruję. Mam nawet tam olejem pod spodem mocno zażygane, wiecie, na, na nóżkę mi rzuca, gdzieś tu nawet czasami e, rzuci do góry, na, na, gdzieś na, na gmola, na coś tam, na, na te, na te sakwy, na te, no, na te sakwy z tyłu, czy jak to się tam, nie mogę sobie przypomnieć teraz słowa, że gdzieś tam ten ol... Jak? No nie sakwy, ja nie mam sakw, tylko mam jakoś to inaczej to się nazywa. Kufry, o kufry, właśnie, to słowo. Dzięki, dziadek mnie tu podsłuchuje i mi przypomniał, kufry, dokładnie. Fajnie mieć takiego suflera. No i te kufry właśnie gdzieś tam mi chlapnie tym olejem, dorzuci, ale to nic się nie przejmuje, bo to wszystko ładnie odtłuszczaczem ściągnę, a, a, a łańcuch jest cały czas nasmarowany i przez to się naciąga, nawet jak jadę naprawdę w długą, w długą trasę, to porządnie nasmarować. W trasie można <clears throat> w połowie drogi gdzieś tam, czy na powrocie też posmarować i to jest to. Nagadałem się strasznie, nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. <laughs> Co ja włączyłem?
No. Ale wiesz co, teraz się poprawiło całkiem dobrze słychać, tak jak na samym początku, no nie?
Mhm.
Ciekawe.
Że teraz słuchasz tak jak na samym początku, żeśmy włączyli, jak się jedno wyłączyło.
Że jak są... Tak, jak są dwa, jak są, jak są dwa włączone, to jest po prostu ideal. I będzie pewnie dłuż, dłuższe, dłuższe ten. W trójkę tak, ale, ale wiadomo, że, że mogą być przepięcia, nie? No ale to jest wiadomo, bo to ustrojstwa, no to tak jest, no. Dobra, ruszamy, ostatni skok. No, pomału wyprawa zbliża się do końca, kochani. Tata oddał już interkom, bo to pożyczony był od Czesława. No i będziemy się za jakieś tam sześćdziesiąt kilometrów czy siedemdziesiąt rozdzielać. I jedziemy. Znowu krótka przerwa była na rozprostowanie kości. <laughs> Motocykliści mali, mniejsi, więksi. Ja tak jak ostatnio pokazuję wszystkim rękę, skuterom, <laughs> małym, dużym. Niech się cieszą. Dobra, jedziemy na podwójnym interkomie. I zbliżamy się do końca wycieczki. Dzień też zbliża się do końca. Na razie. No kochani, prawie trzysta kilometrów pękło. Interkomy sprawdzone. Tam na chwilę się rozłączyły nam te interkomy, zaczęło coś szumieć. No i tylko ten trzeci wyłączył Czesław i, i włączył ponownie. No i znowu pełny, pełny super głos. I także sprawdziliśmy to, że mimo tego, że do sześciu motocyklistów może się połączyć, no to oczywiście najlepszą jakość te Max, maxto ma dla dwóch motocyklistów. Wtedy masz super czysty dźwięk i wszystko, żadnych jakieś tam, no super idealnie zbiera wszystko. I, i to naprawdę super działa. W trzech, czterech, pięciu to pewnie będzie już przerywało. Czyli to jest tak, żeby jeden mówił na przykład o drodze, o ten, a reszta, reszta słucha, czasami się tam odezwać i tak, żeby prowadzić rozmowę non-stop, no to wiadomo, że tam będą jakieś, jakieś trzeszczenia, jakieś coś tam. Także dla dwóch motocyklistów idealne, e, dla, dla trzech, e, czterech, pięciu, sześciu tak, ale już wtedy jest troszeczkę gorsza jakość tego, tego odbioru, albo, albo trzeba po prostu co jakiś czas rozłączyć jeden czy dwa i połączyć ponownie i wtedy ta, ta jakość się poprawia. Eee, ojciec przede mną, Czesław już pojechał do domu, pojechał jeszcze zatankować, on akurat tankuje zawsze po trasie, <laughs> my tankujemy zawsze przed trasą. Także u nas w zbiorniczkach widzicie, jeszcze dopiero dwie kreseczki spadły, jutro jak, jak pogoda będzie piękna i będzie ochota, to, to będzie można wreszcie za radą Krzysia Szyszuni pojechać na ten Bełchatów, który sobie już obiecuje, obiecuje i zawsze coś wypada.
W przyszły weekend planuję gdzieś wyjechać z żoną, więc chyba, nie, znaczy nie na motocyklu i z, i z dziećmi, także, także nic nie będzie. No a potem pomału zbliża się już wielkimi krokami. Pomału wielkimi krokami. <laughs> Siedmiomilowe buty. Eee, zbliża się już czas urlopu, no to tam też pewnie nie pojeżdżę. Eee, po urlopie planuję albo wyjazd na cztery dni nad morze, nad Bałtyk znowu, albo objazd Polski. Eee, no ale taki nie jak inni jeżdżą, jak motopodróże pojechał tam siedem dni, czy tam ileś, cztery, pięć, sześć, czy tam coś, czy jak Wojdyła pojechał tam e, na fejsie fajnie czternaście dni dookoła ze zwiedzaniem, ze wszystkim. No tylko ja oczywiście tak bym chciał góra trzy cztery dni, jeden dzień na odpoczynek ewentualnie i taki objazd, no wiecie, w moim stylu, czyli tysiąc kilometrów dziennie. E, to oczywiście będzie może trudne do zrobienia. Chcę ojca namówić, ale jak on usłyszał, że chcemy tak ostro jechać, to już <laughs> chyba spęka. No ale zobaczymy. Ja jestem taki, że strasznie lubię jeździć i, i nawet te zamki, czy te wszystkie, te, tak jak zobaczę tam z daleka, wystarczy mi, nie muszę wszystkiego zwiedzać, zobaczyć, nie muszę mieć zdjęcia zewsząd. Mnie cieszy zobaczenie tej przyrody, tych, tych drzew, tego, tych lasów, oddychanie innym powietrzem. No i tak to wygląda. O, tutaj ludzie grille wszędzie, pieczą, pieką kiełbasy, ziemniaki. A ja już trochę głodny, bo śniadanie, obiad był o czternastej, teraz mamy dwudziestą dwadzieścia jeden. No i wracamy. Trzeba sobie zrobić kolacyjkę. Pozdrawiam Was. Mam nadzieję, że uda mi się z tego coś zmontować. Jeszcze z filmiku z zeszłego tygodnia coś mi zostało. <clears throat> Mam nadzieję, że głos się nagrał, <laughs> bo może być różnie. Trzymajcie się, lewa w górę. I do zobaczyska w następnym filmie.